Cześć, z tej strony Mirek. W tym filmie to będzie bardzo króciutki film dotyczący nowej playlisty, którą założyłem. To będzie playlista o nazwie Pytania i odpowiedzi, czyli wasze pytania, moje odpowiedzi. Co tydzień postaram się, co tydzień, przez cały tydzień zbierać te wasze pytania i potem w weekend nakręcić takie krótkie filmy, które będą odpowiedzią, konkretnie odpowiedzią będzie wasze pytanie i wasza odpowiedź. Zastrzegam sobie tylko jedną rzecz, że pytania, które będą dość skomplikowane, które będą ode mnie wymagały więcej czasu na opracowanie, a jednocześnie chcę te filmy zrobić bardzo krótkie i bardzo takie, wiecie, specjalizowane, czyli konkretnie odpowiadające na wasze pytania. Jeżeli okażą się troszeczkę zbyt czasochłonne lub zbyt pracochłonne, to po prostu będą z opóźnieniem publikowane, ale raz na tydzień postaram się to zebrać, w weekend nakręcić krótkie filmiki i dać wam do tej playlisty. Nie szukajcie nigdzie indziej po żadnych innych moich playlistach tych odpowiedzi, one będą tylko tutaj. Dlatego też proszę Was o aktywność pod moimi filmami. Ja zapewniam Was, że czytam wszystkie komentarze, nie na wszystkie odpisuję, nie mam czasami po prostu zwyczajnie czasu na to, żeby odpisać, ale wszystkie czytam, więc jeżeli macie konkretnie jakieś pytania na temat danego filmu, to dysponuję tym sprzętem, bo jeżeli chodzi o takie produkty jak na przykład jakieś mikrofony, ja nie wszystkie sprzęty mam, bo niektóre po prostu oddaję do producenta, niektóre mam i są u mnie i mogę wam je pokazać, więc te, które będę miał, to napiszę, że mam, ok, i nakręcę ten temat film. Jeżeli okaże się, że jakiegoś filmu nie ma, że jakiegoś materiału nie mam, jakiegoś produktu, no to po prostu wam napiszę sorry, ale nie mam, nie mogę sprawdzić, nie mogę nakręcić filmu. No, bywa. Także mam nadzieję, że taka forma komunikacji z wami będzie wam się podobała i liczę na to, że wykażecie się dużą aktywnością na kanale, zadacie mnóstwo pytań i będę miał dodatkowo sporo pracy, ale ciekawej pracy. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w moich filmach. Cześć!